Polska jeden, Austria trzy w meczu drugiej kolejki Mistrzostw Europy. Niemcy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Biało-czerwoni przegrywają, grając koszmarny futbol w meczu z Austriakami, gdzie nie zgadzał się ani styl, ani wynik. I gdyby nie jakaś boska opatrzność, gdyby nie zła skuteczność Laimera i przede wszystkim kapitalny występ Wojciecha Szczęsnego, który po raz kolejny dowozi na tych wielkich turniejach, to ten wynik dziś w Berlinie nie skończyłby się jeden do trzech, a jeden do pięciu, a być może nawet jeden do sześciu. Cześć, dobry wieczór, chociaż słowo dobry to jest tak naprawdę kwestia dyskusyjna. Nadaję prosto z Berlina, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć na piłce. Piotr Rzepecki przy mikrofonie. Dzisiejszy podcast będzie miał charakter taki smutny. Nie chcę oczywiście, żeby to była jakaś żałoba narodowa, natomiast chciałem sobie to wszystko podsumować. To, co dzisiaj wydarzyło się w Berlinie, to, co ja miałem okazję, czy właściwie nieprzyjemność oglądać z trybun. W takim podcaście na gorąco siedzę w tej chwili w hotelowym lobby i postanowiłem, że podzielę się z wami swoimi przemyśleniami, bo podejrzewam, że w każdym Polaku, który oglądał ten mecz z trybun, a uwierzcie mi, naprawdę działo się dziś na trybunach w Berlinie, czy też każdy Polak, który oglądał ten mecz w, przed własnym telewizorem, no musiał czuć to samo, naprawdę przepotężne rozczarowanie, gigantyczne gdzieś rozgoryczenie, frustrację i brak, powiedziałbym, brak takiej chyba świadomości i wiedzy, co tak naprawdę się tam wydarzyło, bo umówmy się szczerze, od kilku dobrych dni byliśmy karmieni takim, powiedziałbym, mitem wielkości. Gloryfikowaliśmy tą porażkę z Holandią. Ja zresztą sam też mówiłem wielokrotnie po tym meczu, po tym pierwszym meczu naszym na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, że to był mecz dobry, momentami nawet bardzo dobry i finalnie wynik gdzieś może e, nawet te nastroje podbudowywać, bo przegraliśmy z mocnym rywalem. Przed turniejem liczyliśmy, że możemy w tych meczach wyglądać słabiej, że generalnie idziemy tam na ścięcie, natomiast finalnie nie mieliśmy dużych oczekiwań, ale wiadomo, jak to jest w trakcie rozgrywania turnieju, że z każdym kolejnym meczem chcesz więcej i więcej i po tym meczu z Holandią, który przegraliśmy, ale naprawdę rozegraliśmy go dobrze, chcieliśmy w tym meczu z Austrią sięgnąć po komplet, który by sprawiał, że mielibyśmy realne szanse na awans do fazy pucharowej. Tych szans na awans do fazy pucharowej najpewniej nie będzie, bo wyglądaliśmy w meczu z Austriakami jak w ogóle drużyna, która gra w inną dyscyplinę sportu. Austriacy nas przestraszyli, e, zabiegali w tych pierwszych kilku minutach, no to w ogóle nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Tak naprawdę drużyna Ralfa Rangnicka, którą my trochę traktowaliśmy, no nie chcę powiedzieć po macoszemu, że my gdzieś tutaj powinniśmy, e, mimo tych, e, powiedziałbym, naturalnych e, atutów tych rywali e, wygrać, że mamy gwiazdy grające w europejskich klubach, a to jest ekipa ok, grająca w większością składu w Bundeslidze, natomiast spokojnie powinniśmy sobie z nimi poradzić. Natomiast moi drodzy, my nie możemy tak grać meczu, że do trzydziestej minuty właściwie wyglądamy koszmarnie, że jesteśmy wystraszeni, że nasza druga linia właściwie nie istnieje, że nasi obrońcy popełniają proste straty, proste błędy, że na skrzydłach nie tworzymy przewagi i z przodu ta gra się nie klei, bo tak naprawdę do tej bramki na jeden do jednego Też mocno sytuacyjnej, mocno przypadkowej, kiedy sprytnym za, popisał się Krzysztof Piątek, który też doskonale czuje się w tych konfrontacjach z Austriakami, bo pamiętamy, trafił też bramkę w tym meczu za kadencji Jerzego Brzęczka. Natomiast do momentu tego trafienia my właściwie nie graliśmy nic i obawiam się, że także nie graliśmy nic w całej drugiej połowie i taka konkluzja na szybko brzmi następująco: nie możesz wygrać meczu grając dobrze tylko piętnaście minut. No i pewnie sporo osób powiedziałoby, że możesz wygrać mecz grając dobrze tylko piętnaście minut, strzelić dwie bramki załóżmy w pierwszym kwadransie, a później się bronić. Natomiast też musi się bronić skutecznie i z pomysłem, a my tak po prostu nie graliśmy. Przecieram oczy zdziwienia, oglądając to, co dziś gdzieś prezentowali podopieczni Michała Probierza i też w ogóle całe te wybory selekcjonera, tak zwane zarządzanie meczem, no to właściwie nic się absolutnie nie zgadzało, bo też patrzyłem sobie na raport pomeczowy i kiedy konkretni zawodnicy weszli na murawę i to też jest zastanawiające i chciałem, żebyśmy do tego przeszli. Przede wszystkim to są korekty w formacji ataku, a więc minuta sześćdziesiąta pojawia się na placu Robert Lewandowski, a także Karol Świderski, zastępują słabego Adama Buksę. Umówmy się szczerze, naprawdę wiele pojedynków przegranych, brak chemii z Piątkiem i to właściwie widać na pierwszy rzut oka i Krzysztofa Piątka, który okej, bramkę strzelił, starał się utrzymać przy piłce, natomiast w ogóle gra naszych napastników była bezproduktywna z uwagi na słabą grę drugiej linii. To są oczywiście naczynia połączone i nie chcę tylko gdzieś torpedować linii ataku, bo przede wszystkim zawiódł środek pola, ale patrząc gdzieś kompleksowo, myślę, że cała ta formacja ataku nie wypaliła, bo to jest Lewandowski, który wchodzi i po kilku minutach łapie kartkę za faul łokciem, bo to jest też Świderski, który jakby nie chce grać z Lewandowskim. Była taka jedna świetna okazja, kiedy jeszcze wynik był jeden do dwóch, natomiast też ewidentnie się tam na boisku nie szukali, ale patrząc gdzieś od początku i spoglądając przede wszystkim na drugą linię, też nie możemy tak wyglądać, że zaczyna mecz od pierwszej minuty. Jakub Piotrowski, który przecież był takim kotem w tych marcowych meczach, który przecież przekonał do siebie wszystkich, opinię publiczną, no i gdzieś stworzył też taki nowy mit nowego defensywnego pomocnika w tej kadrze, kiedy wystąpił w meczach z Walią, a także z Estonią w marcowych spotkaniach i wyglądał świetnie. No to dzisiaj w tym meczu z Austrią to on właściwie był drugim Sebastianem Szymańskim, a więc zawodnikiem, który zaczął mecz, natomiast no nie pojawił się na drugą połowę. W jego miejsce wchodzi Moder i co się dzieje kilka minut po rozpoczęciu drugiej połowy? Zarówno zawodnik Brighton, jak i Bartosz Slisz yy, oglądają żółte kartki. To jest gdzieś w konsekwencji gra nasza asekurancka, gra bardzo bezpieczna, no bo nikt mi nie powie, że zawodnicy będą grali w, na pełni możliwości, jeżeli mają żółte kartki. Natomiast to wszystko to jest gdzieś taki temat dookoła, bo przede wszystkim skupimy się na Austriakach, Austriakach, którzy nas zmiażdżyli, którzy wyglądali świetnie motorycznie, a po tej bramce na jeden do dwóch, no to już tak naprawdę była zabawa. Gwoździem do trumny było to zachowanie z tyłu Jana Bednarka. Strata piłki, czy właściwie brak doskoku, sytuacja jeden na jeden, Wojciech Szczęsny fauluje rywala, no i gol Arnautowicza, który nam gdzieś zamknął strzelanie w tym meczu. Natomiast tutaj pod adresem bramkarza Juve chyba najmniej jakichś uwag, bo gdyby nie on, gdyby nie jego interwencja, ten wynik spokojnie mógł się skończyć jeden do sześciu i też pewnie by nie bylibyśmy jakoś bardzo zdziwieni, patrząc po obrazie tego spotkania. Natomiast konkluzja jest następująca. My generalnie chyba wszyscy się pomyliliśmy. I ja też w tych swoich diagnozach, zresztą też nagrałem taki materiał, który pojawił się dzisiaj na moim kanale zapowiedziowy, też się chyba w tym wszystkim pomyliłem, że my chcemy grać fajnie w piłkę, chcemy być skuteczni, ale te nasze aspiracje, nasze oczekiwania i to, co my rzeczywiście realnie możemy na teraz zaproponować, no to są jakby w ogóle dwa inne scenariusze, dwie osobne historie, które się absolutnie nie przecinają, bo my mamy kadrę na ten moment w budowie, mamy zawodników co najwyżej solidnych w skali europejskiej, nie licząc oczywiście Lewandowskiego, Zielińskiego, Szczęsnego, to są zawodnicy, którzy aspirują. Poza tym my nie mamy gdzieś takiego, powiedziałbym, jasno określonego pomysłu, my nie mamy gdzieś przepracowanych schematów, bo to wszystko przecież jest w budowie i tak naprawdę to dobrze wyglądało. Vlogi Łączy Nas Piłka dobrze się ogląda. Wydaje się, że ta atmosfera jest naprawdę fajna i nawet ta porażka z Holandią, od której zacząłem ten materiał, spowodowała, że my zaczęliśmy gdzieś się karmić takim mitem naszej takiej wielkości, że my chcemy grać fajną, ofensywną piłkę. Wojciech Szczęsny też to powtarzał w wywiadach, że mimo tego wyniku my naprawdę mamy fundamenty pod to, żeby wkrótce stworzyć coś ciekawego i tak naprawdę myślę, że powinniśmy wszyscy zejść na ziemię i zastanowić się, czy na najbliższym turnieju, albo inaczej, czy na kolejnym turnieju, a więc już tutaj mówię o Mistrzostwach Europy dwa tysiące dwudziestym ósmym, wtedy nie powinniśmy mieć gotowej kadry na coś dużego, że ten okres, a więc najbliższe trzy cztery lata, to powinien być dla nas taki okres przejściowy. Wtedy powinniśmy zacząć się zastanawiać nad budową, pożegnać kilku kadrowiczów, no już doskonale wiem, że chociażby Szczęsnego nie będzie, pewnie też Lewandowski będzie się zastanawiał nad swoją przydatnością. Ja już nie mówię o Grosickim, którym Probierz chciał dzisiaj ratować wynik. Naprawdę? Grosickim? Natomiast myślę, że tutaj Urbański, Kiwior, który wtedy powinien być, mówię o tym roku, powiedzmy dwa tysiące dwudziestym ósmym, takim zawodnikiem już liczącym się i raczej liderem naszej obrony, no to wtedy powinna być jakby kadra z zupełnie innymi liderami, innymi asami i o innej twarzy. Natomiast no nie wiem, jak to wszystko będzie się gdzieś kształtować w tych najbliższych tygodniach. No przed nami mecz z Francją, którego ja jakby też absolutnie nie widzę. Myślę, że to będą baty, myślę, że to będzie lanie, no ale też jakby to już sam Michał Probierz zadecyduje, kogo na ten mecz powoła. Słowem, bardzo się rozczarowałem i też takie chyba w miarę malownicze porównanie, które mi teraz przyszło na myśl. Ostatni raz byłem tak rozczarowany, byłem tak smutny mniej więcej osiemnaście lat temu, kiedy moja kuzynka, przez co ją przez chwilę znienawidziłem, powiedziała mi, że święty Mikołaj nie istnieje. To jest takie uczucie, kiedy zabieracie dziecku prezent, a wcześniej mówicie mu, że to będzie coś wspaniałego, że to będzie jakaś super przygoda i że generalnie dziecko gdzieś jest takie całe, gdzieś powiedziałem, w takim nastroju Dużego święta, dużego wyczekiwania, a na koniec dnia się rozczarowuję. Takim właśnie nastroju ja opuszczałem dziś ten stadion w Berlinie. Wykosztowałem się, pojechałem, wydawało mi się, że to będzie super wycieczka, super przygoda, że gdzieś przeżyję z tą kadrą coś wspaniałego. Natomiast na samym końcu, no, używając trochę takiej terminologii z Ekstraklasy, zwłaszcza z świadka Lecha Poznań, dostałem mokrą szmatą w ryj i te takie wszystkie obrazki śpiewających, cieszących się kibiców reprezentacji Austria, Austrii były piękne, bo na tym też polega piękno futbolu, że jedni się cieszą, drudzy smucą, natomiast mi osobiście było przykro za siebie, za tych wszystkich ludzi ubranych w biało-czerwonych barwach. Ja też zresztą, jak widzicie, jeszcze się nie przebrałem, bo nagram to wszystko na gorąco, na szybko. Natomiast myślę, że my wszyscy zostaliśmy po prostu oszukani, gdzieś tak nawiązując do tego już słynnego monologu Mateusza Borka. E, Michał Probierz, nasza kadra, ona nas wszystkich oszukała. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. E, Kciuki w górze pod filmem mile widziane. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.